Cześć, ja jestem cydi i zapraszam was na kolejny odcinek z gry Indie Game Sim. I znów sobie zaczniemy od zagrania w jedną z map stworzonych przez widzów. Dziś będzie to Reksio Game stworzone przez Czarka Nieogarka aka Crazyola. Zobaczmy, co tu przygotował. Widzę poziom bardzo prosty, ale ciekawy. Znaczy ciekawy. Może ciekawy to złe słowo, tak? Ale ominięcie tych wszystkich latających kolców może być wymagające. Myślę, że wskoczenie na tą chmurę w najszybszym możliwym momencie może być dobrym pomysłem, nie jest. Okej, spróbujmy może tędy jakoś dołem przejść? Okej, coś takiego. Nie wiem, czy taki był planowany sposób na przejście tej planszy, ale w taki sposób ja ją ukończyłem. Nie powiem, że była jakaś super, ale jeśli faktycznie chodziło o to, żeby się przemknąć tamtędy dołem, no to całkiem pomysł może być, może być. Logujemy się do siebie. Zobaczmy, co mamy na monitoringu. Mamy pusto. Na szczęście. Prawdopodobnie kiedyś to się zmieni, mam taką ogromną nadzieję. Dzięki za informację w komentarzach, że tutaj właśnie znajdziemy przełącznik na te migają, znikające bloczki, tak? Przełącznik aktywujący te bloczki, które mogą znikać, jak się je aktywuje. Kosztuje on dziesięć tysięcy, więc mnie nie stać. Nawet jak mnie by było stać, jakbym miał dokładnie dziesięć tysięcy, to bym tego nie kupił, ponieważ na stworzenie gry też kasa potrzebna jest. Myślę, że albo nowa postać, albo nowy rodzaj bloczków. Myślę, że kupię te cegły mimo wszystko. Postaci mamy kilka. Mam nadzieję, że to, że cały czas używam tych trzech postaci, nie sprawia, że moje gry są słabo recenzowane. No, zobaczymy. Plan oczywiście na dzisiejszy odcinek jest taki, że robimy dużą grę. Mówiąc dużą, mam na myśli średnią, ale ale. Kogo my tu mamy? Cześć, kolego. Co tym razem chcesz? Jestem tutaj ponownie. Tęskniłeś? <laughs> Nie wiem, czy to jest przyjaciel, ale bądźmy mili. Cześć, stary przyjacielu. Bardzo miło cię widzieć. Mam nadzieję, że mnie nie chcesz zabić, czy coś. Więc, czy czujesz się komfortowo z twoją przeciętnością? No... nie wiem, no cały czas idzie wszystko do przodu, więc... Właśnie, tylko poczekaj. Hity nadchodzą. Mogę czekać wiecznie, czyż nie? Ach, twój optymizm jest okropny. Weź to i spadaj stąd. Okej, dzięki. Odblokowaliśmy sobie nowego bohatera, tak się domyślam. Wygląda jak Link z Zeldy oczywiście, ale nazywa się ona Luna. A no cóż, zacznijmy właśnie nową grę. Jaka to będzie gra? To jest dobre pytanie, bo... bo nie wiem. Staram się jakoś nie przygotowywać do tych filmów, żeby to wszystko jakoś tak spontanicznie wynikało. Jak długie są te tytuły? Czy coś takiego?
się zmieści, na granicy się zmieści i nawet dwa znaki więcej mógłbym dodać. Chcę zrobić coś w stylu takiego biegania po dachach, bo kupiliśmy sobie cegły, myślę, to wszystko pasuje. Zobaczmy tutaj nasze postacie. No właśnie, mamy tą Lunę odblokowaną, ale ja bym jednak tutaj tego chłopca wybrał, no ale jednak Luna w sumie, w sumie pasuje. No i coś, co odblokowaliśmy w poprzednim odcinku, to tutaj oświetlenie. Możemy teraz ustalać, jak jasna będzie plansza. To jest fajne, bo można by jakiś na przykład horror czy coś takiego, mroczną, tajemniczą historię zrobić, ale tym zajmiemy się w, myślę, kolejnych grach. Na razie dajmy tego oświetlenia dosyć dużo, powiedzmy taki zachód słońca czy coś takiego. Nie mamy niestety możliwości dodać jako tło zachodu słońca. I będzie to gra średnia. Oczywiście początek możemy zresetować. O, mogę tutaj ustalać sobie, zobaczyć mniej więcej jak to wygląda. Myślę, że coś takiego mi jak najbardziej pasuje, że jest troszkę ciemnawo, ale ogólnie w miarę jasno. Więc zaczynamy od oczywiście zresetowania wszystkiego, co mamy do tej pory na planszy. Więc skoro ma być to gra o skakaniu po dachach, zacząłbym gdzieś powiedzmy na poziomie ziemi. E, meta to nie, meta gdzieś będzie z prawej strony na jakimś... A dajmy powiedzmy też na ziemi metę. Meta będzie gdzieś w tym miejscu, start będzie w podobnym miejscu, tylko z lewej strony. No i plan jest taki, że idziemy w górę, na prawą stronę i potem na dół. To jest naprawdę duża, duża plansza, mamy sporo możliwości, żeby coś ciekawego tu zrobić. Myślę, że możemy w tym poziomie powykorzyst- powykorzystywać trochę mechaniki e, właśnie latania na chmurach. Jeszcze nie wiem dokładnie jak chcę, jak chcę, żeby to działało, ale na razie sobie tak ustawiam mniej więcej, żeby wiedzieć, że w tym miejscu chcę, żeby były chmury, a niżej właśnie będą budynki. Więc zaczynamy. Powiedzmy, że musi być jakiś poziom, no, ziemi, więc a tu wszędzie jest ziemia, nie wiem, my wychodzimy z jakiejś, z jakiejś, nie wiem, z jakichś kanałów na przykład. Ustalamy sobie coś takiego, tu jest meta, jest ziemia zrobiona, całkiem spoko. Dalej zrobiłbym tu jakiś budynek, powiedzmy, w tym miejscu. Drogie są te cegły, widzę. Tak ogólnie na razie rysuję po prostu zarys tego wszystkiego. Powiedzmy, że będzie to duży budynek i cała akcja tego wszystkiego będzie się odbywała jednak w tym budynku. Nie wiem, plan był taki, żeby skakać po dachach, a nie chodzić przez budynek. Więc usuńmy tutaj powiedzmy tu dwie kreski, tu będzie jeden budynek. Powiedzmy, że to są takie mini wieżowce, więc zabudujmy to w tym miejscu, w tym miejscu. <laughs> Nie do końca to wyszło, ale można to oczywiście bez problemu sobie naprawić. Jasne, mamy dwa budynki. Czy chcemy zrobić trzeci budynek? Myślę, że chcemy. Więc tu będzie trzeci budynek, do którego będziemy musieli się jakoś dostać, żeby zdobyć tą skrzynię. Więc zaczynamy i musimy dostać się jakoś do środka budynku. Myślę, że nie głupie by było po prostu wejść do tego budynku drzwiami, tak? Te bloczki, które pojawiają się i po kilku sekundach znikają, są, myślę, fajnym pomysłem na, na drzwi, jak już mówiłem w poprzednim filmie. Więc zaczynamy, wchodzimy do tego budynku. Tutaj musimy wykonać od razu jeden trudny dosyć skok.
I powiedzmy, tu jest sufit, tu jest, dajmy na to, trampolina. Możemy to od razu przetestować, jak to wygląda. Wchodzimy, przeskakujemy jedno, ok. Początek jest, myślę, całkiem sensowny. Tutaj mam pomysł, żeby kolejna rzecz polegała na wyskoczeniu za okno, a następnie odbiciu się z chmurki, chmurki, na której będzie trampolina. Więc wyskakujemy, tutaj lecimy. Tutaj to jest zablokowane w taki sposób. Dałbym jakieś ozdoby, ale no, czy to jest ładna ozdoba? Pff, nie za bardzo. Nie chcę robić pustego budynku, ale nie mam też nic, co posłużyłoby za fajne ozdoby. Bo nie wiem, czy tutaj zrobić chmurkę, która wybija nas na kolejną chmurkę, czy może jednak e, wyskakujemy tutaj, wskakujemy na trampolinę, e, wskakujemy znowu do tego budynku i idziemy górą. Myślę, że wskoczenie z powrotem do budynku nie jest głupie. Powiedzmy, że ten budynek jest po prostu otwarty. E, nie będzie tutaj okna, żeby, żeby do tego wejść, czy, czy nie będzie, nie wiem, w ogóle ściany. Ale żeby nie było, trzeba tu ustawić jeszcze jakieś przeszkody. Pytanie brzmi, jakie przeszkody? Żeby faktycznie były one dla nas trudne, ale nie za trudne. Takie klocki latające w górę i w dół będą, myślę, za trudne. Takie w lewo i w prawo tutaj, powiedzmy. Jednak zabudujmy tą ścianę, coś takiego. Więc wskakujemy. Powiedzmy, że tutaj stoi szafka. Albo stół jakiś, więc musimy wyczekać dobry moment. Jak ten kolec znajduje się w tym miejscu, to my wskakujemy na górę. Mam nadzieję, że jest to możliwe. I wyskakujemy z tego miejsca. Myślę, mogę zrobić coś w rodzaju po prostu takiego śmiesznego komina w tym miejscu. Na nim będą kolce, więc tutaj będziemy musieli wskoczyć w lewo. Tego nie przeskoczymy. Chyba że wskoczymy właśnie na chmurę. Z tej chmury będziemy mogli się wybić dalej. No i co dalej, to zobaczymy. Czy mogę też taki stolik czy szafkę umieścić też gdzieś tutaj, żeby jakoś ładniej wyglądało? Myślę, że to jest nieco ładniejsze w taki sposób, jak, jeśli wygląda. Tu ogólnie jest dosyć pusto, tak? Ale myślę, że jako gra to będzie dobra. Pytanie, jak to gra zrozumie, czy nie dostaniemy przez to bardzo złych recenzji. No ale tak, skaczemy stąd, dostajemy się gdzieś dalej. Miejmy nadzieję, że na tą chmurę. Tylko że ja chciałbym, żeby ta chmura jakoś tutaj się zatrzymywała i zawraca, zawracała, żebyśmy musieli w dobrym momencie skoczyć. Tylko jak to zrobić? Bo ustawienie tu takich bloczków, tak? Nie miałoby sens, bo mógłbym po prostu na nie wskoczyć i tą chmurę olać, więc żeby to miało sens, niestety trzeba to trochę zmienić i ta chmurka będzie latać po prostu niżej, tak? Więc skoczymy w dobrym momencie, skoczymy na tą chmurę, musimy na nią wskoczyć, bo tutaj są kolce. I co dalej? Myślę, że metę jednak ustawię gdzie indziej. Meta będzie wręcz w niebie praktycznie, zaś to będzie najwyższy budynek, coś takiego. I do tej mety będziemy musieli się dostać z tego miejsca i tutaj wskoczyć na górę. Tylko jeszcze ta część środkowa nam zostaje. No ale już wam powiem, co planuję tutaj zrobić. Po prostu planuję umieścić trampolinocepcję. Mam nadzieję, że coś takiego wystarczy, żeby wskoczyć na górę. O, tutaj będą powiedzmy piętra pułapki.
Żeby to po prostu wyglądało ładnie. Chociaż ja wiem, że to będzie bardzo trudne, żeby działało, ale coś takiego zrobić. I coś takiego zrobić. I coś takiego zrobić. I coś takiego tutaj też zrobić. Nie wiem, czy jest to możliwe, żeby to działało. Spróbuję to zrobić. Jeszcze żeby było ładniej, tak to tutaj wszędzie cegły się ustawia. Tutaj oczywiście na dole nie da rady. Chcę, żeby tutaj był taki niezwykle satysfakcjonujący skok, gdzie wszystkie te kolce jakimś cudem się unika. Nie wiem jeszcze, jak to zrobię i czy to zrobię, ale taki jest plan na razie. Tylko tutaj, ten środek, coś trzeba ogarnąć. Powiedzmy, że tutaj przejście dalej jest zablokowane przez te kolce i na dół zeskoczyć nie możemy. Więc musimy wskoczyć na tą chmurę. Tutaj wszystko też jest zablokowane, bo tu mieszka jakiś bogaty dyrektor, który bardzo lubi słuchać metalu i z takiego też powodu zrobił taki sobie stylowy, kolczasty dach. Więc musimy wskoczyć tutaj. Następnie, czy z trampoliny, czy nie z trampoliny, nie wiem, ale zrobiłbym coś takiego i żeby nie było za łatwo coś takiego. Nie wiem, czy to zadziała. Chociaż nie. Po prostu tutaj damy trampoliny w tych miejscach i zrobimy coś takiego. Więc te dwa kolce będą skakać w górę. My będziemy jakoś musieli je uniknąć, tylko że te chmurki tak mogą te kolce popchać po prostu. No ale zobaczymy, nad tym pomyślimy później, na razie zapro- zaprojektujmy dalszą część tego poziomu. Więc plan jest taki, żeby zeskoczyć w to miejsce, więc musimy tutaj zeskoczyć i wejść do tego budynku e, tędy. Czy to dać otwierane? Dajmy, że będzie trzeba poczekać. Ale tylko tutaj tak to na razie jest oczywiście otwarte. Chcemy, żeby nasza droga prowadziła tędy do mety, a nie po prostu tutaj zeskakując. Myślę, że mam na to pewien pomysł. Coś takiego bym zrobił. Coś takiego. I coś takiego. Jeszcze nie wiem, czy to będzie działać. Teraz usuwam tą ścianę, żeby tu po prostu był jakiś pokój. Tu też będzie jakiś pokój. A do mety trzeba będzie się podkopać. Po prostu. W taki sposób. A jakoś w taki sposób. Zobaczymy jeszcze co dalej. Możemy, nie wiem, postawić tutaj szafkę, tutaj zrobić żyrandol. No, ciężko z takich rzeczy coś ciekawego zrobić. Mogę dać tu, nie wiem, telewizor na przykład. Tu na stole jest bardzo ładny obrus. Nie wiem. Psst. Wygląda to spoko, tylko ten żyrandol mi nie pasuje jednak. Usuńmy go. To wygląda całkiem porządnie. A nawet dałbym tutaj taką szafkę, bardzo ładną, i na tej szafce stoi telewizor. Wiem, że pewnie przepłacam i nie zmieni to kompletnie oceny tej gry, ale liczy się estetyka i tak dalej. Więc tutaj musimy wyczekać na dobry moment, nie wiem. Nie chcę właśnie, żeby łatwo było, tak? Bo wchodzimy powiedzmy ze strychu do budynku, tu jest jedno piętro, tu jest drugie piętro, coś takiego. No i tutaj musimy zejść na dół, tak? I dołem skoczyć na górę. Tylko co zrobić, żeby ten budynek był ciekawą zabawą? W sumie to jeszcze mam tutaj coś odblokowane, więc mogę tutaj wyskoczyć i tutaj jakoś zeskoczyć na dół oknem. Myślę, że jest, jest to spoko. Mogę tu dać dwa takie poruszające się, żeby trzeba było wyczekać dobrego momentu. No i została nam ta część do zrobienia. Zanim oczywiście będziemy naprawiać błędy, których będzie masa, tak? Ale zakończmy, powiedzmy, prototyp tego poziomu. No i co tu dać? Mogę dać coś takiego.
Dzięki czemu będzie trzeba tutaj wykonać taki, powiedzmy, wślizg, czy coś w tym stylu. Powiedzmy, że może być. No i tutaj musimy przeskoczyć te kolce, żeby dostać się pod ziemię. No i potem idziemy do mety. Projekt jest gotowy, tylko zostaje nam naprawianie masy błędów. Ten hałas. Spokojnie. To mi się bardzo podoba, ten moment, gdzie trzeba poczekać, skoczyć w dobrym momencie. Jest to dosyć trudne, więc musimy zacząć od nowa ten hałas. O matko, muszę to ściszyć. Muszę to ściszyć, okej. Żyję. Ten skok jest świetny. Bardzo mi się to podoba. Okej, teraz wskakuję tutaj, lecę na to, lecę na to. I tam jakoś muszę przeskoczyć na prawą stronę, tu się dziwne rzeczy chyba działy. Muszę zagrać jeszcze raz, bo nie zauważyłem. Okej. Już stąd mogę zauważyć, że to wszystko się źle po prostu odbija. W takim razie jak to naprawić? Dać komin w tym miejscu i komin w tym miejscu? I teraz kolce tutaj? To będzie niemożliwe do zrobienia wtedy. No właśnie. To będzie niemożliwe do zrobienia wtedy. Chociaż będzie to możliwe, bo wystarczy dodać tutaj coś takiego. I czasami te kolce, kolce będą na górze, a czasami będzie bezpiecznie. Podoba mi się ten pomysł. Zagrajmy jeszcze raz. Początek jest bardzo fajny. Bardzo mi się podoba to wszystko, co do tej pory się dzieje. Ten skok jest genialny, mimo że punktów tutaj gra mi dużo nie daje. Okej. Tutaj skaczę. Świetnie. Wskakuję do tego miejsca. Muszę wyczekać dobry moment. Czy jest tam w ogóle dobry moment? Dajmy może tylko jedne kolce w tym miejscu. Może być za łatwo, jestem tego świadom. Ale jednak plansza jest długa, ciekawa, dużo jest rzeczy, które mogą zabić. Myślę, wystarczy przeszkód. A co się stanie, jeśli... What? Okej. Okay. Widzę, tutaj jest niedopracowanie ze strony twórców tej gry. Te wszystkie kolce poleciały na górę. Oj, to nie tak miało być. Oj, to, to nie tak miało być. Jeszcze meta spadła. Dobra, wiemy kilka rzeczy, jakie jest źle. Meta musi być w tym miejscu. Ale te kolce niestety nie posłużą nam jako przeszkoda. Niestety. Mogę co, co najwyżej zrobić coś takiego, żeby ładnie wyglądało. Może jakieś punkty za to dostaniemy, ale tylko i wyłącznie będzie to po prostu satysfakcjonujący skok. Zostawię ten błąd mimo wszystko w grze, bo to nie jest moja wina, że taki błąd się pojawia. Powinno to mnie po prostu zabić, myślę. Okej, to też nie działa idealnie. Coś takiego powinno mnie w stu procentach zabić, a wywala mnie to pod poziom. Ale to oczywiście nie jest zamierzony sposób na przejście tej planszy. No dajmy tych trampolin jeszcze więcej. Czy tyle, czy jeszcze jedną? Dajmy coś takiego. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Chociaż to jest fajna sztuczka, żebym mógł sobie szybko przejść dalej. I wybija mnie to do mety. Dobra, finał jest genialny. Tylko zobaczmy, czy zamierzoną ścieżką tak można to bez problemu ukończyć. Wskakujemy tutaj. To jest genialny moment, tutaj wskakuję na górę. To czekanie na tę chmurę jest chyba trochę za długie. Będę musiał to zmienić nieco. Ale ten moment jest bardzo fajny. Tu wszystko jest bardzo fajne. O, da się w takim momencie skoczyć. No i muszę sprawdzić, czy to da się zrobić.
Da się zrobić, okej. Czy da się ten skok zrobić? Da się ten skok zrobić i da się dojść do mety. Zostały nam tylko doszlifowanie e, wszystkiego. Czy z, z, poszukać po prostu, czy da się tutaj jakoś ten poziom zrobić ładniejszym. Mogę dać tu jakieś kamienie, może dzięki temu lepsze recenzje będą. Powiedzmy, że wygląda to całkiem nieźle. Tutaj tą chmurę dałbym w innym miejscu po prostu, żeby w innym mom- momencie ona była, gdy wskakujemy w to miejsce, żeby po prostu można było jednym ciągiem wskoczyć, wskoczyć tutaj, wskoczyć na chmurę, przeskoczyć dalej, tak? Żeby flow poziomu było zachowane, tak zwana rytmiczność. Bardzo mi się podoba ten poziom. Może się nie spodobać graczom, znaczy graczom się powinien spodobać, może się nie spodobać recenzentom, że tak powiem. Może algorytmy idące za Indie Game Sim nie uznają, że ten poziom jest godny oceny dziesięć na dziesięć. Nie, timing jest cały czas zły tej chmury. Dajmy tą chmurę w tym miejscu, zobaczymy, jak to wyjdzie. Okej, tak więc próba generalna. Jak na razie jest to zdecydowanie mój ulubiony poziom, jaki zrobiłem. Strasznie fajnie to wszystko wygląda. Wszelkie te skoki i pomysły są fajnie, myślę, zrobione. Wszystko, no, wszystko po prostu płynnie, jedno za drugim, można grać w tą planszę. Wszystko dobrze działa. Tutaj musimy ślizg zrobić, ostatni skok i wlecieć do mety. Genialna plansza, moja ulubiona zdecydowanie. Mam ogromną, ogromną, ogromną nadzieję, że się graczom spodoba. Nie będę robił analizy, bo nie zmieniłbym tutaj nic. To jest bardzo dobry, fajny poziom, tylko czy się spodoba. Spróbujmy go oczywiście wydać. Zaglądamy do krypty. Wchodzimy na nasze konto i publikujemy nową grę. Ona kosztuje osiem i pół tysiąca. Nie. Nie. Dlaczego? Nie stać mnie na publikowanie tej gry, bo mam tylko sześć tysięcy. Przeoczyłem kompletnie ten fakt. Na czym ja tu mam oszczędzić? Ja nie chcę oszczędzać, bo ten poziom jest tak dobry. No ja mogę tu jak najbardziej dużo rzeczy usunąć, tak? Tylko wtedy ten poziom będzie no gorszy. Najzwyklej na świecie będzie gorszy. A ja nie chcę, żeby był gorszy. No jest tu dużo rzeczy, które mógłbym usunąć, ale nie chcę ich usuwać, bo są fajne. No, mogę usunąć tą chmurkę, mimo że ona tutaj idealnie działa. Mogę usunąć telewizor, mogę zrobić piętra z kamieni, bo będzie to tańsze. Niekoniecznie nawet będzie takie brzydkie. Nie jest to ładne, ale nie jest to też e, bardzo brzydkie, więc na to sobie mogę pozwolić. Powiedzmy, że kominy też tutaj zrobimy sobie. Podłogi tutaj kamienne mogą być. Jak stoimy z kasą? Tysiąca nam jeszcze brakuje. No to piętro pominąłem. Dachy zrobić po prostu kamienne.
Mogę. No zrobię tutaj ten dach też kamienny. Nie ma to jak zabijać swoje ukochane dziecko. Swój ukochany twór. O, mogę na pewno te dwa kolce usunąć, one są ładne. Nawet ten mogę usunąć. Nie chcę tego robić. Jeszcze coś muszę usunąć. Okej. Myślę coś, co nawet ma sens usunięcie. To drzwi wejściowych, ponieważ one potrafią zepsuć grę. I teraz nas stać. Wybacz. Wybaczcie wy wszyscy, którzy oglądacie. Wybacz moja kochana gro, która byłaś tak genialna, musiałem cię zniszczyć. Ale nie mam pieniędzy. Wydam tej gry bez wątpienia remaster, jak będę bogatym twórcą gier, ale nie jestem bogatym twórcą gier. Dlatego też nie mogę wydać dobrej gry. Prawdziwe. Ech, przetestujmy sobie to wszystko po raz ostatni w ubogiej wersji. Nie powiem, nie wygląda to źle. Nawet ten, te kamienne tutaj podłogi są całkiem spoko. Tutaj brakuje tej chmurki trochę, ale no co zrobię. Ważne, że cały czas ten ślizg został, bo to jest jeden z najfajniejszych miejsc. Oczywiście tutaj te wyrzutnie są drogie, tak? Ale, ale niezwykle fajne. <laughs> Nie chcę, nie chcę, ale muszę. Szkoda. Bardzo szkoda, ale cóż, wchodzimy do krypty i to wydajemy. W niestety troszeczkę niedopracowanej wersji na granicy, ale nie mam pieniędzy, żeby wydać ją lepiej. Ja jestem bardzo dumny z tej gry. Byłem, teraz jestem mniej, ale cały czas mi się ona podoba bardzo, bo jest dużo fajnych pomysłów. Wydałbym ją za piętnaście, jakbym mógł, ale nie mogę. Publikujemy. Moja najlepsza gra do tej pory, bez wątpienia. osiemdziesiąt procent. Profity nie największe. Nowych fanów prawie czterystu. Uah. Jestem zadowolony strasznie. Byłoby lepiej, jakbym był bogaty, ale nie byłem bogaty, więc nie jest lepiej. Ale jest całkiem spoko, jest bardzo dobrze. Jest super. Nasza pierwsza udana gra. Jasne, mogło być lepiej, ale wyszło bardzo fajnie. Zobaczmy recenzję. Zobaczmy tutaj achievement zdo-, zdo-, zdobyty. Zarobiliśmy więcej niż dziesięć tysięcy dolców na jednej grze, bo zarobiliśmy trzynaście tysięcy, tylko że kosztowała nas sześć tysięcy. Dlatego profit jest nie, nie tak duży. Ale co piąta osoba, która zajrzała na profil gry, grę kupiła, więc gra wyglądała interesująco i się spodobała. A scope to, jak tutaj mi napisaliście, jest tak jakby procentem odblokowanych rzeczy w grze przez nas. Czyli tak to rozumiem, że mamy czterdzieści dwa procent przedmiotów dostępnych, za pomocą których tworzymy grę. Coś takiego chyba, nie wiem, ale tak, tak mi się wydaje. Recenzje. Wyśmienita, superb. Nie za fajna. Umarłem dziesięć na dziesięć, w moim poduszkowcu są węgorze. Ech. Aha, okej. Co za zdzierstwo, co?
Co? Nie? Jakie zdzierstwo. Ja chciałem ją za piętnaście dolców wydać, a wydałem ją za dziesięć, bo nie mogłem za piętnaście, ale... Ale zdzierstwo? Taka genialna gra? Taka świetna gra? Takie high fives all around? Ten się chwali, że napisał pierwszą małą recenzję. Nie napisałeś recenzji, napisałeś, że napisałeś recenzję, ale jej nie napisałeś recenzji. Że napisałeś recenzję. Ale dzięki, że za łapkę w górę. Doceniam, kolego. Bardzo fajnie. Klon, ale dobry. Nie wiem, czego ci to był klon, ale niech ci będzie. Twoja twarz mi się podoba. Spoko. Moja nowa ulubiona gra. Takie komentarze są fajne. Świetna na zabicie czasu. O S Frog, please. Nie jestem pewny do końca, o co mu chodzi. Trochę złych recenzji. Niezbalansowana, właśnie jest idealnie zbalansowana. Bardzo głupia? jeden trzy trzy siedem Gamer sześćdziesiąt dziewięć, no. To wiele wyjaśnia, kolego. Bardzo fajna gra, bardzo uzależnia, łatwo uzależnia. Może być. Bez wątpienia jest to nasza najbardziej zarabiająca gra. Wyszło fajnie. Faktycznie postarałem się i dostaliśmy dobre recenzje. Sprzedaliśmy ją w dwóch tysiącach kopii. Możemy w nią jeszcze raz zagrać sobie. Myślę, że to, że sprawiliśmy, że właśnie oświetlenie jest tutaj małe, tak? Tak to można nazwać? Że jest to troszeczkę ciemno. Jest faktycznie taki wręcz zachód słońca, tak to można odczuć. A jest to jak najbardziej plusem tej gierki. Nie wiem, jestem bardzo do-, zadowolony z tego poziomu i zadowolony z tego, jak ten poziom się sprzedał oczywiście. Wyszło bardzo fajnie. Zobaczmy, czy jakieś nowe premiery są. Torture. Wygląda imponująco. Wygląda nieźle, naprawdę. A spróbujmy się potorturować. pięć dolców, domyślam się, że mała gierka. Recenzja ma niezłe. Jest ciemno. O, takie bloczki są fajne. Takie bloczki są bardzo fajne. Które się rozwalają po tym, jak na nie stanie, staniemy. To jak najbardziej pozwala na a, ciekawe właśnie nowe rzeczy. Łatwy poziom niezwykle, ale, ale fajny. I zdobywamy lampy, czy też pochodnie. Bardzo dobry poziom. Może zgadzam się nawet z tą oceną, ale bardzo fajny, pomysłowy. I zdobyliśmy sobie właśnie te pochodnie. Fajnie, bardzo, bardzo fajnie. Zobaczmy, czy ktoś chce nas zabić. Okej. Nikt? To dobrze. I tutaj sobie zakończymy ten odcinek z gry Indie Game Sim. Bawiłem się genialnie, szkoda, że zabrakło nam kasy, ale mimo wszystko osiągnęliśmy sukces. Bardzo, bardzo fajny sukces. Mam nadzieję, że cały czas seria wam się podoba. Do zobaczenia jutro w odcinku kolejnym i cześć.